To prawdziwe dzieła sztuki, mimo że niektóre z nich nie są większe niż ułamek milimetra. Podziwiać można je jedynie pod mikroskopem. W tym uchu igielnym znajduje się miniaturowa rzeźba przedstawiająca dwie dziewczynki siedzące na huśtawce.
I'm crazy.
Jestem wariatem,
But I'm crazy in a nice crazy way, you know.
ale wariatem w pozytywnym znaczeniu. Willard Wigan jako pięcioletni chłopak wyrzeźbił swoje pierwsze miniatury. To były meble dla mrówek.
You know, my teacher told me I would empty bins when I leave school.
W szkole podstawowej moja nauczycielka uważała, że jestem nieudacznikiem, że nic ze mnie nie wyrośnie i nadaje się jedynie do pracy jako śmieciarz.
I'd be nothing. I am nothing. My teacher would tell me I'm the consequence of failure. I started school in nineteen sixty-two.
To był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi.
I was used as an exhibit of failure.
Musiałem stawać przy tablicy przed całą klasą, a ona zwracała się do uczniów tymi słowami: zobaczcie, jeśli nie będziecie mnie słuchać, skończycie podobnie jak on.
She would take me around the school and tell all the children, he's no good, he's failed, he he's nothing. He's what not to become. If you don't listen to me, you'll become him.
Dlatego zaczął tworzyć niezauważalne gołym okiem miniaturki, by nikt ich nie mógł zobaczyć i skrytykować. Dziś jego rzeźby to dzieła sztuki. Robi je z nylonowych nici, ziarenek piasku, kurzu, delikatnych włókien tkaniny, złota i pajęczyny. Musiał nauczyć się kontrolować pracę własnego serca, by nie uszkodzić miniaturek w czasie ich tworzenia. Za zasługi dla brytyjskiej sztuki Willard Wigan otrzymał z rąk królowej Elżbiety drugiej w dwa tysiące siódmym roku Order Imperium Brytyjskiego. Stworzył już dwieście mikroskopijnych rzeźb. Każda z nich warta jest około stu tysięcy euro. Niektóre z nich podziwiać można na hamburskiej wystawie w Muzeum Sztuki Użytkowej. Po doświadczeniach z dzieciństwa Willard Wigan chce być przykładem dla innych dzieci, tym, którym brakuje pewności siebie, które są lub były wyśmiewane. Chce pokazać, że nauczyciele nie zawsze mają rację.